Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale, w mojej prywatnej rozgrywce, tak zwanej ogrodniczce. Jesteśmy u Meli i Jamie'ego i ich córeczki Susan. Jest to rodzina, która mieszka sobie na razie w Windenburgu, zajmuje się ogrodnictwem i takim spokojnym życiem, sielankowym życiem i powoli przygotowuje się do przeprowadzki do nowego miasta, które dojdzie wraz z dodatkiem Wiejska Sielanka już w sumie w czwartek. Dzisiaj jest wtorek, czyli już pojutrze będzie dodatek, można sobie ściągnąć. Ja już go mam kupionego i tylko czekam, żeby zacząć ściągać. Mela jest simką, która ma aspiracje niezależnego botanika i pracuje jako liściasty lumiarz, czyli w tej karierze florystki. I bardzo chciałabym z nią dobić do ostatniego poziomu tej kariery, ale przed dodatkiem, ale mi się to chyba nie uda, bo generalnie tutaj z tą nauką mi trochę nie idzie. No ale to nawet jak już się tam przeprowadzam, ona będzie po prostu kończyć tą karierę i wtedy się zwolni z pracy i zajmiemy się już tylko wiejskim życiem. W ogóle nie mogę się doczekać, tak jak widziałam tam rozgrywki na YouTubie u niektórych już, którzy mają tą wczesną wersję gry, to po prostu wie, jest na co czekać. Jamie Benali, oni są rodziną i są małżeństwem, ale jeszcze im nie zmieniłam nazwiska. <laughs> Jamie jest simem, który w ogóle jest simem z gry, z Simon Shuno. To jest taki sim chyba, który chodził z takim wielkim białym turbanem. Nie wiem, czy ktoś go kojarzy. Ale ja mu ten turban zdjęłam i po prostu naprawdę cały czas przychodził do Meli i zakochali się w sobie, tworzą rodzinę, mają malutką córeczkę Susan, która jest wielkim słodziakiem i generalnie jest głodna. Dobrze, to proszę tutaj się wziąć sobie porcję. Jamie, ty też sobie weź porcję. Ty już się najadłaś w ogóle dzisiaj. Nasza rodzina... Aha, siku jedzenia. Okej, tu co chwilę tylko siku jedzenia. Ze wszystkimi. Dobra, to weź sobie skorzystaj i szybki prysznic i jeszcze tylko to posprzątaj. I nasza rodzina dzisiaj przygotowuje się do adopcji kolejnego dziecka. Chciałabym, żeby tutaj pojawiła się starsza córka, w sensie starsza od Susan. Zobaczymy, kto tam w tym ośrodku adopcyjnym czeka, ale pokój już jest przygotowany, fundusze mamy, więc powinni się zgodzić.
Mieszkamy w takiej okolicy, oj, no tej wiejskiej Windenburga. Naprawdę teraz Windenburg jest moim ulubionym miastem do gry, ale myślę, że to się może zmienić. Po tym, co widziałam właśnie na tych first lookach, to może się to zmienić. Tak jest. No. Domek z galerii, jak zwykle, ja po prostu nie umiem budować, chyba że jakieś klocki. <laughs> I okej, czyli ty jesteś już ogarnięta. Widzę, że tam się coś zepsuło. Dobra, to wiesz co, weź sobie jeszcze tylko... Ej, a czemu ten... No, okej. Dobra, weź sobie stwórz tylko kompozycję, bo tu jednak próbujemy dobić do tych 10. poziomów. Już tu pal licho, co? Okej. I Jamie, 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 ty się tutaj bawisz z małą. Jest 12. Myślę, że tak po południu byśmy zadzwonili tam do tego ośrodka, no? <clears throat> Adopcyjnego. A tak, w ogóle Jamie. Jamie jest simem, który jest bez pracy, ale on miał pracę, ale ją porzucił, bo chciał po prostu być w domu. Naprawdę. Myślę, że ten też ma po prostu... Mieszkał w mieście całe życie, ale teraz jest zadowolony <laughs> z życia na wsi. Jest w ogóle miłośnikiem natury i parę razy wyjechaliśmy do granitowych kaskad, żeby się tam to jego aspiracje właśnie popracować nad jego aspiracją, ale idzie mi to ciężko. W ogóle te trzy wspaniałe mikstury ziołowe w ogóle nie może cały czas żadnej mikstury ziołowej zrobić. Ja nie wiem, jakie te produkty by trzeba tam sobie znaleźć w tych granitowych kaskadach. Ich albo wyjeżdżać co chwilę. Może wyjeżdżać co weekend by trzeba. Może pojedzie na wyprawę ze swoją starszą córką. Okej, i Jamie tutaj, bo ja chciałam pokazać jego cechy. <laughs> Jest mimo wszystko simem leniwym, ale pracuje naprawdę bardzo. Molem książkowym jest przebiegły, co nam daje dodatkowe pieniądze. I kreatywny, i myślicielem. Coś tutaj nam się już lubię, nie lubię. Muzykę romantyczną lubi i sprawność fizyczną i ogrodnictwo. I ma styl życia miłośnik bliskości i tu w sumie nic więcej. Mela Huckleberry, jaką muszę im te imiona zmienić. Uwielbia naturę, jest samotniczką, wegetarianką, jest mile widziana, wodoodporna, niezwykle przyjazna i kolekcjonerka. Mimo że jest samotniczką, to bardzo lubi być w otoczeniu swojej rodziny. Bo chociażby dlatego, że jest towarzyską simką. Styl życia towarzyskie jej się Wytworzył i <laughs> weszła na drogę sławy przez to, że miała w pracy zadanie zrobić jakieś tam kwiaty dla jakiś ślub celebryty. I tylko dlatego jest na drodze sławy i bardzo jej się to nie spodobało, jak wróciła do domu. Była bardzo spięta. Generalnie oprócz ogrodnictwa interesuje się też tutaj, bardzo lubi się odprężać na swojej macie, ćwicząc jogę. No i zajmować się swoim dzieckiem właściwie. I co? Czekaj, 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 dobra, ja to ci sprzedam. Tak. Albo nie, zostawimy go, bo jak przyjedzie... A, tam jest ten, dobra. Uuu, wszystko się psuje, dobra. To Jamie zakasaj łapę, koniec rozmowy. To dobrze by było, gdyby wszystko <laughs> działało. Ojeju, ojeju, co to trzeba zrobić? Dobrze. To może tak. Mała, ty jesteś w miarę ogarnięta. Mela, ty weź może ugotuj coś fajnego. <laughs> Ugotuj coś fajnego. 9. poziom. Ja wziąłem szarlotkę, bo zaraz jeszcze Okej, a Jamiemu udało się naprawić. Super. Wiesz co, jeszcze weź to wyczyść. Jest leniwy, więc będzie czyszczał delikatnie, będzie czyścił. A tu gdzieś śmieci nam się... Nie, nie ma tych śmieci. Okej, dobra. Susan, moja droga. Coś se tu gdzieś klapnij z tym tabletem swoim. A Susan w ogóle jest... Susan w ogóle... Tutaj jej nie pokazałam. Jest ciekawa świata i w związku z tym bardzo lubi się uczyć wszystkiego. Dosłownie wszystkiego. Ja myślę, że tu jeszcze po adopcji naszej córki, to mi coś tak, naszej córki będziemy jeszcze adoptowali pieska, ale to już myślę, że jak się przeprowadzą. Dlaczego wlazły te naleśniory? Chyba wlazły. <laughs> Okej, dobra. Jamie, czy ty jesteś tutaj ogarnięty? Ogarnąłeś wszystko. Dobrze. Dlaczego się cały czas czegoś uczysz? I tu tak, tu weźmiemy sobie, tutaj jest przygotowany domek, pokoik. Weź jeszcze odłóż miłości kanapki. Odłóż może to. I postawimy tutaj dzbanek. Jejku, już jest 15:30, zaraz będzie wieczór, w ogóle się z tym dzieckiem nie przywitają. Dobra, ja zostawię to tak. Ty już zrobiłaś jedną rzecz, okej. To Jamie w takim razie idź, dokonaj dzieła adopcji.
Bo właściwie chciałabym, żeby oni mieli tu dużo dzieci, ale właśnie po tym jak Mela tą karierę już skończy. Poczekaj, czekaj. Adoptuj, adoptuj. Mhm. No bo żeby jednak było w domu, nie? Jak oni będą już mieli farmę swoją, to żeby byli oboje wszyscy w domu. Więc myślę, że dzisiaj adoptujemy, a potem jeszcze się ktoś tam urodzi. Taki jest plan. Okej, kogo my tu mamy? Z tych maluszków? Nie, maluszków nie. Tu troszeczkę tych starszych dzieci. O, Zuzanna, Natalia, Zofia, Marek, Franciszek i Gustaw. Okej. A może Zofię weźmiemy? Aha, okej. Dobra, no to mamy Zosię. Czy mamy... Ja jej zmienię imię oczywiście. Znaczy na Sofii będzie w takim razie. Suzanne Sofii, okej. I ty po nią jedziesz teraz? Ej, bo ja wiecie co? Ja chyba nigdy nie adoptowałam dziecka. Jamie ma umiejętność przechodzenia przez płot. Kciuk w górę. Ja chyba nigdy nie adoptowałam dziecka przez... Znaczy tutaj w Simsach, bo robiłam to bardzo dawno temu. A i co, i co, i co? 1000 złotych. Aha, i pojechał po nią. Okej, dobra. To super. Gdzie jest Szarlotka? Jest. Jej. Super. Dobra. Mela, ty byś może byś się <laughs> przebierała co? Przebrała coś? O, elegancka. Elegancko. Dobra, ja to jedzenie... Dobra, zostawię. Tak, bo sobie potem wszyscy będą jedli. To słuchaj tej muzy, no to odprężenia. Ona w ogóle, no, uwielbia też taniec, bardzo lubi. Więc tutaj jest wszechstronnie uzdolniona. Ja Melą w ogóle zaczęłam grać... Nie wiem kiedy. Widziałam, jak wyszłam na ten save, że ja tam grałam. O, czekajcie, bo idzie, idzie. Że grałam tutaj rok temu ostatni raz. Albo nawet dłużej. O, jest. Sierociniec chciał przedstawić Sofia.
Wiecie co? Ja im wszystkim zmienię w kasie nazwiska. O, jesteś, jesteś, o, jesteś. Cześć Zosiu, cześć Sofii. Hejka. Ale czad. O, ona może coś wziąć wolne, super. O, ale śmiech, ale super. Dobra, proszę iść do domu, proszę iść do domu. Ty, a ty się nie cieszysz, że masz... <laughs> Nie. Tak szybko dorasta. Aha, to poziom mojego dziecka, gotowy dzieciak. No widzę, że Mela jest bardzo praktyczna. <laughs> Ej, ale naprawdę. Czekajcie, Sofie, idziesz tu? Chodź, chodź do naszego, chodź do nowego domu. W ogóle ciekawa, jak to... Ej, ty też masz taką naukową mały geniusz. Też masz taką... Czekajcie, czekajcie, bo tutaj... Ty weź, to zostaw to żarcie, ty dziecko musisz przywitać. Ty normalnie, co za... Co za... Ty, ja nie wiedziałam, że ona taka matka. Naprawdę. Ej, czy ona jest taka... Oj, coś mi się wydaje, że tu Sofii będzie córeczka tatusia chyba. Ej, serio? Ja się typu Meli tego nie spodziewałam. Dobra. Ej, naprawdę. No i co? No, dobra, jest, okej. Wiecie co, ja ich jeszcze dodam do grupy, żeby oni poszli zjeść sobie... Nie, a Fukurasa nie chcę ciebie. Zjeść sobie ten posiłek i... Silne przywiązanie. To chyba bardziej do Jamie'ego ma na razie. Gotowy dzieciak. Ej, nie wierzę w to, nie. Nie wierzę w nią, naprawdę. Ja myślałam, że nie bardziej taka mateczna. Ale to też się z tego bierze, że ona chodzi do pracy, a Jamie jest w domu. Bo Jamie się więcej zajmuje na przykład z Susan, nie? A Sophie i Susan je mylić. Dobra, ale się cieszę. To niech oni sobie wszyscy zjedzą najpierw, a potem pójdziemy do kasa. Już jest 19. Czy ty musisz... W ogóle jakie ty masz cechy? Bo ty jesteś tak małym geniuszem tutaj jesteś. Czwórkowa, okej, dostępne. Ja myślę, że jutro sobie wolne zrobimy. Umiejętności nie masz żadnych. Tu się tylko znasz z rodziną. Jeszcze zaraz ma Susan, zobaczymy, jak się zachowuje. Ej, fanatyczka ekologii. Proszę. No to ej, no to super miejsce do ten, nie? Do mieszkania. O, zrobię im focie.
Zadowolona z tego, że ma siostrę. W sensie tutaj nie ma żadnych tych, ale ty jakie masz odczucia? Ty też jesteś szczęśliwa, ładnie ozdobiona, orzeźwiona klimatyzacją i przyjemna rozmowa. Super. Czyli dziewczyny są zadowolone, że są siostrami. I się już rozbawiły, czyli się będą dobrze rozumiały. Świetnie. Malutka, czy ty sobie już może zrobiłeś... Nie, no to robisz, potrzebujesz pomocy z nocnikiem. Teraz niech ci matka pomoże. Ej, ale będę teraz cięta, nie? Ja jestem bardzo dzieciowata. <laughs> Osobiście. I będę cięta na nią, że jest taka ten, że tak potraktowała tą całą sprawę z tą adopcją. Chciałam, żebyście jeszcze ciasto zjedli, ale to jest chyba już na to za późno. Okej. Ej, ty tu jeszcze się gadasz z tą swoją. Co ty robisz? A, telewizję. No ej, zobaczcie to, nie? Dziecko w domu. Ten sprząta, a ta telewizję ogląda. No powiem, naprawdę jest to... Ja jestem zaskoczona tym zachowaniem jej. Dobra, weź zostaw to. No miałaś z nią tą toaletę ogarnąć. Ach, dobrze. A i miałam sobie stoper nastawić i trzymać, ile jest odcinka, ale oczywiście nie nastawiłam. <laughs> Dobra. Okej, to będzie... Jak tańczą mnie! Ej, ja wam powiem, że to jest... Ona to chyba jest zaginionym dzieckiem z tej rodziny. Mimo wszystko. Zaginionym dzieckiem Jamie'ego. Naprawdę. Czyli jednak taki podświadomy wybór jest najlepszy. Ale Jamie już raz przyglądał te strony ośrodka adopcyjnego i tam była inna dziewczynka. Ja tak się na nią trochę czaiłam, ale nie było jej, już została zaadoptowana. Może ją poznamy w szkole. A ten się uczy cały czas? Czego ty się uczysz? Ty to majsterkowanie chyba sobie wbiłeś, co? Dobra, wiecie co? Może tak. Sophie, moja droga, ja oczywiście jeszcze ta dorośnie, chociaż mała jest ruda, to przynajmniej to ich nie będę mylić włoskami, ale ja ją zobaczymy sobie w kasie, jak ona dokładnie wygląda. Zaplanuj stroje i przy okazji zmienię im nazwiska. <laughs> Benali, czy wybierz, co lubisz, czego nie lubisz. Ja myślę, że to się wyjdzie w grze i ja jeszcze, wiecie co, Huckleberry...
Ach, za długie nazwisko. Dobra, no to Mela zostajesz Benali w takim razie. Mela Benali, Jamie Benali, dobrze napisałam, nie? Przez jedno, ok. I Susan Huckleberry. Zostajcie wszyscy w jednym nazwiskiem. Ok. A, Susan, w tych portkach. Sophie. Ale masz fajne oczyska jasne. I te jasne włosy? Super, dobra. Te włosy, czy ja bym ci chyba zostawiła, ale ty w ogóle jesteś tym takim dzieckiem, małym geniuszem. Mam nadzieję, że ośrodek adopcyjny nie zadzwoni, że ona powinna nosić okulary czy coś. Że jakieś tu problemy zdrowotne. Ja myślę, mimo wszystko, że jest geniuszem, to i tak jest takim... No jest nadal dziewczynką. <laughs> Chociaż teraz, przepraszam, równouprawnienia. Tak jest, że różowy nie tylko dla dziewczynek, ale myślę, że jej się to spodoba. Jest lato cały czas, ja tu mam <laughs> porę roku ustawioną na długą. Myślę, że do oficjalnego możemy jej trochę tą fryzurę zmienić. O, okej. Grzywka się zgadza, nie? Że potem się wszystko <laughs> zgadzało. Okej, mamy oficjalny. W ogóle zawsze jak wybieram jakieś stroje, oczywiście mam 1 003 000 ulubionych, jak chyba każdy, ale nagle zauważam, że ktoś ma inne i one mi się strasznie podobają. Ja mówię, no przecież też mam, bo to jest z jakiegoś tam dodatku, podstawki mam prawie, praktycznie mam wszystko, oprócz tam paru akcesorii, tam jakichś tak bzdetów nie mam, ale tak generalnie z tych głównych pakietów to mam wszystko. No, ostatniego pakietu rozgrywki nie mam z tam dekoratorstwem. I zawsze mówię, no ale super, super, nie? Okazuje się, że te wszystkie stroje to mają też inne kolory, nie? Albo inne wzory tam dalej i to się dopiero jak tam się dalej przeklikasz, to się to okaże, a ja nigdy tego nie robię generalnie. Ej, do spania te warkocze sobie rozploczę, albo w taki sobie zrobimy. Ok. Jeden warkocz i jakąś tu piżameczkę. Więc naprawdę, naprawdę ten. Ja też jestem taka, że ja nie lubię za bardzo tak spędzać czasu, znaczy nie lubię, no lubię ich ubierać w ogóle, ale nie lubię tak spędzać na to czasu, nie? Że wiara, niektórzy to w kasie spędzają po prostu 3 godziny, zanim coś tam się dopiero im uda sensownego.
Okej. Dobra. Nie, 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 nie wnikam, nie? Nie wnikam. Zanim im się coś sensownego uda zrobić, a ja naprawdę pachu, pach, pach i jest to gotowe. Uuu, no właśnie, o tym mówię, nie? O tym mówię, kurde, śliczna taka jest tutaj bluzeczka. Piękna. Ja ją pierwsza raz zauważam, ale też dawno nie grałam dziećmi. Ostatnio też w swojej rozgrywce. W ogóle muszę też trochę wytłumaczyć, co tam się dzieje w moim wyzwaniu solo, ale generalnie mam słaby sprzęt i to widać na tych nagraniach, że ta grafika nie jest zbyt fajna. Więc jeszcze jeśli chodzi o takie nagrywanie prywatnych rozgrywek, to jeszcze okej, nie? Ale żeby prowadzić serię, to jednak <clears throat> uważam, że jest za słaby na to i generalnie pod koniec roku będę wymieniać komputer, więc myślę, że wtedy już ruszę, już po prostu to będzie bardziej regularne. Czekaj, to jest do pływania. <clears throat> Przepraszam za chrypę, ale jest wcześnie rano. Ej, o, ej, ekstra, tak wszystko jest, super. W ogóle fajnie, że oni też robią te dorosłe fryzury, nie? Coraz więcej tych dorosłych fryzur jest dla małych dzieci też zrobione. Czekajcie, to jest tak, to jest jeden mój ulubiony strój, nie? Mhm. Ty. Ej, a co to jest za szmatkowata? Ej, fajna jest, to jest taka potworkowa, potworkowa. A ty jesteś tą, nie? Entuzjastką ekologii tam widziałam. Cecha, w ogóle nie wiedziałam, taka cena dla dzieci może być. Serio. <gasps> Śliczna. Już taka bardziej jest już. Ej, nie wiem to, a to mi się też podoba. <gasps> Piękne. To ja zostawię to. Tego jeszcze nie widziałam. I of course sandały, sandały. To są dziwne. Japonki. Tu na wsi jesteście, to może być. Potem też się na wieś przeprowadzicie. I zimóweczka. Ej, fajny ten kombinezon. Tylko dam ci czapę, bo zimno. Takie włosy schowane? W sumie tak, nie będą mokre, jak będziesz na śniegu latać. To jest 4 pół roku, widzicie? I ja myślałam, że to jest z tego nowego dodatku, a to jest 4 pół roku. I jestem tak słaba w tym, że to po prostu kosmos. Dobra. Budki, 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 budki. Budki mogą być tam.
Ej, nie, generalnie źle to wygląda. Ojeju. No już troszeczkę ewentualnie lepiej. Dobra. No to mamy Sophie Benali. A czemu ty jesteś na dworze? Okej, jest 22. Ja myślę, że będę już ich kłaść spać, mimo że tam... Aha, nawet się nie chce spać. Dobra, bo to chyba przyszłaś do nas takim z full wypasem, ale tam to... O, Mela traci popularność. I bardzo dobrze. Ja myślę, że ten incydent był <laughs> taki dziwny <laughs> i go sobie zostawimy. A ty tam nadal siedzisz na tej toalecie? A czemu ty, przepraszam bardzo, a kto ci miał pilnować na tej łazience? No, twoja osobista matka miała cię pilnować, a ta ciola, no nie wytrzymam z nią, nie? Ej, naprawdę? Ale mi podpadłaś dzisiaj, Mela. Słuchajcie, bo jest 22, ja bym chciała ich tu położyć spać. Dobra. Ja mówię, że tutaj jest wspaniała więź. Ja bo jestem Team Jamie, tym bardziej, mimo że Melę bardzo <laughs> lubię. Jestem Team Jamie w tym momencie. Dziękuję. Tak od tyłu ich będziemy oglądać, może jednak od przodu, nie? Dobra, jakiś tu kadr, coś. Dobra, powiedzmy. Dziękuję za oglądanie. I widzę, że ktoś tu będzie zaraz robił bałagan, tak? Tu się Sophie bardzo, bardzo... Okej, dobra, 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 jest. Dobra, mamy to. Taki będzie piękny kadr na zakończenie. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia już niebawem, mam nadzieję, w nowym filmie. Na razie, pa!